Spadam.
Ubabrany w ubranko. Przecież takie
stworki jak ja nie potrzebują.
Ale to dobry
kamuflaż. Może nie zauważą nas, takich samych stworków miliardów, co tak samo jak ja na nich spadają. Non stop, psycho, psycho non stop. Non stop, psycho, psycho non stop. Będziemy siedzieć im na głowach i obserwować, jak żyją, co robią. Będziemy słuchać ich dialogów, a te takie beznadziejne. Ludzie już nie potrafią rozmawiać.
Tylko non stop, psycho, psycho non stop.
Non stop, psycho, psycho non stop. Trzeba to naprawić. Bezzwłocznie zaczynamy nawiercać. Instalacja aparatury koniecznie potrzebna. Wszystkie stworki na głowach. Każdy ma swój mikrofon. Godzina 0 jest teraz. Zaczynamy dyktować. Non stop, psycho, psycho non stop. Non stop, psycho, psycho non stop. Non stop, psycho, psycho non stop.
Ale to dobry kamuflaż.